Dziś o katolickiej nauce społecznej, która zarazem jest fundamentem polityki Prawa i Sprawiedliwości od samego początku. I wbrew pozorom katolicka nauka społeczna wcale nie jest ogólnikowym frazesem, tylko ma bardzo określone konsekwencje, stoi za nią bardzo określona wizja społeczeństwa, rodziny, relacji międzyludzkich, jak też rynku pracy. I o tym właśnie dzisiaj chciałem powiedzieć i pokazać, jak bardzo ta wizja jest szkodliwa dla większości społeczeństwa i dla relacji międzyludzkich. Właściwie od początku rządów Prawa i Sprawiedliwości polityka społeczna jest centrum właśnie działań obozu rządzącego, obok różnych działań zamordystycznych, ale one również właściwie wpisują się w ten model. Ale zacznijmy właśnie od polityki społecznej. Warto zwrócić uwagę, że nawet w takiej sferze symbolicznej już na początku rządów Prawa i Sprawiedliwości mieliśmy zmianę nazwy ministerstwa. Wbrew pozorom ma to znaczenie. Mieliśmy przez wiele lat Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej, za rządów PiS pojawiło się Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. Właśnie rodzina stała się tym centrum, wokół którego ogniskowała się cała polityka społeczna. Jest to zresztą rodzina o bardzo określonym znaczeniu, o znaczeniu bliskim właśnie katolickiej wizji rodziny, małżeństwa, relacji w obrębie rodziny. Jest to rodzina tradycyjna, jest to rodzina, w której mężczyzna pełni rolę dominującą, jest to rodzina wielodzietna, w którym dzieci jest co najmniej dwójka. Osoby samotne czy związki niesformalizowane w tej polityce są całkowicie bez znaczenia, nie są adresatem większości świadczeń, więc po pierwsze centrum tej polityki społecznej, katolickiej polityki społecznej, czy też właśnie katolickiej nauki społecznej. Więc rodzina jako centrum, tradycyjna rodzina jako centrum i mamy tutaj bardzo konkretne rozwiązania, począwszy od słynnego właśnie tego flagowego programu Rodzina 500+. Warto zwrócić uwagę, że jest to właśnie program, którego głównym adresatem jest rodzina, wcale nie dzieci. To nie dzieci dostają jakiekolwiek świadczenia, to nie dzieci są adresatem działań państwa, tylko adresatem działań państwa jest właśnie rodzina. Pieniądze ma dostawać przede wszystkim ojciec jako głowa rodziny i to on decyduje o tym, jak pieniądze mają być wydawane, zgodnie właśnie z katolicką nauką społeczną, gdzie podmiotem jest rodzina, a nie jednostka. To ważne, ważne przesunięcie w polskiej konstytucji, właściwie podmiotem jest jednostka i to o nią ma się troszczyć państwo, niezależnie od tego, czy jednostka ta jest w związku małżeńskim, czy jest dzieckiem, czy jest matką, czy jest córką, czy jest synem, czy jest bratem, a mimo to adresatem polityki społecznej państwa polskiego za rządów PiS jest przede wszystkim rodzina, nie jednostka właśnie. No i jeśli chodzi o program Rodzina 500+, celem tutaj nie jest walka z ubóstwem dzieci, wcale nie jest nawet walka, nie wiem, o większą dzietność, nie jest walka o to, żeby lepiej dzieciom się żyło, tylko adresatem tego programu jest rodzina, żeby właśnie rodzina dostawała pieniądze, ta tradycyjna rodzina, czyli małżeństwo właśnie z dziećmi.
To podejście widać też bardzo jasno w niechęci do opieki instytucjonalnej. Żłobki, przedszkola i w ogóle szkolnictwo instytucjonalne jest na marginesie tak naprawdę polityki państwa pod rządami PiSu. Warto zwrócić uwagę też kolejne walki, między innymi minister Ziobro się nawet w to angażował i również widać to w TVP ten przekaz też, mianowicie, że państwo nie może ingerować w rodzinę, nawet jeżeli mamy do czynienia z przemocą, no to państwo rzeczywiście już w jakiejś ostateczności, kiedy nie wiem, dziecku grozi śmierć. Generalnie rzecz biorąc, jakakolwiek kontrola państwa tego, co się dzieje w rodzinie, jest tutaj niedopuszczalna. Rodzina jest absolutnie podstawową jednostką społeczną, jak mówię, nawet jeżeli dzieci są bite, katowane czy gwałcone, państwo ma tutaj ograniczone możliwości interwencji. Tutaj przekaz jest jasny, absolutny priorytet rodziny, to rodzina ma decydować, co się dzieje z dzieckiem. Mamy zresztą tutaj instrumentalizację dziecka, tak naprawdę dziecko jest własnością rodziców w tej retoryce, więc można powiedzieć, że jest marginalizacja też jego praw. Paradoksalnie to płody mają w tym modelu większe prawa niż dzieci. Dzieci nie są de facto podmiotem praw człowieka, są własnością właśnie rodziców. W tym kontekście też bardzo dobrze się w to wpisuje sprzeciw wobec konwencji antyprzemocowej, również marginalizacja praw kobiet, no bo jeżeli mamy tradycyjny model małżeństwa i tradycyjny rodzaj relacji między płciami, to prawa kobiet są na marginesie, to mężczyźni rządzą w rodzinie, to mężczyźni są tymi podmiotami, które decydują o tym, co się dzieje w rodzinie. Również w tym modelu mamy oczywiście wrogość wobec praw osób nieheteroseksualnych, mamy dyskryminację osób nieheteroseksualnych, mamy też oczywiście niechęć do in vitro, co też jest częścią właśnie społecznej nauki Kościoła, więc wszystko to, co robi Prawo i Sprawiedliwość, tak naprawdę jest odtworzeniem podejścia Kościoła katolickiego. Kolejna sprawa, druga sprawa, to są przywileje małżeństw i rzeczywiście w Polsce również ten model zakłada, że na wielu obszarach życia społecznego te małżeństwa są uprzywilejowane w porównaniu ze związkami niesformalizowanymi, czy z singlami, z osobami samotnymi właśnie, czy z singlami. Mamy wspólne rozliczenia z fiskusem i tutaj są różnego rodzaju ulgi. Jeżeli jeden z małżonków trafi do szpitala, lekarze czy policjanci mają obowiązek udzielić drugiemu małżonkowi wszelkich informacji. Ze związkami niesformalizowanymi bywa już znacznie trudniej. Kredyt w banku też znacznie łatwiej otrzymać właśnie kiedy się żyje w związku małżeńskim, łatwiej niż w małżeństwie, niż w związku niesformalizowanym. Również jeżeli chodzi o darowizny czy spadki, tak, jeśli chodzi o małżeństwa, są zwolnienia podatkowe, jak chodzi o związki niesformalizowane, takich zwolnień nie ma, więc mamy bardzo jasne tutaj różnice dyskryminacji osób, które są poza związkami małżeńskimi. Po trzecie, W modelu konserwatywnym kobiety hasłowo siedzą w domu, mężczyźni realizują się na rynku pracy, kobiety zajmują się opieką nad dziećmi czy opieką nad seniorami. Natomiast mężczyźni realizują się zawodowo, stąd jest radykalna różnica, bardzo duża różnica między aktywnością zawodową kobiet i mężczyzn. Oczywiście na korzyść mężczyzn to już powoli się zbliża do 20 punktów procentowych, czyli właściwie przepaść. Również dyskryminacja płacowa kobiet, mężczyźni zajmują też bardziej prestiżowe stanowiska, łatwiej im awansować. To wszystko oczywiście wynika z katolickiej wizji społeczeństwa i rodziny. Stąd między innymi, jak chodzi o tą bierność zawodową kobiet, przy programie Rodzina 500+, PiS oczywiście lekceważył argumenty osób, które mówiły, że ten program może bez rozwiniętych usług publicznych przyczynić się do wzrostu bierności zawodowej kobiet. Właściwie jakby można powiedzieć, że wręcz to był argument za tym programem ze strony PiS-u, ponieważ dla PiS-u bierność zawodowa kobiet nie jest wcale niczym złym. Ważnym elementem tego modelu pisowskiego jest zróżnicowanie wieku emerytalnego kobiet i mężczyzn. Kobiety 60 lat, mężczyźni 65. Kobiety mają wcześniej wypadać z rynku pracy, zajmować się dziećmi i wcześniej wypadać z rynku pracy, żeby zajmować się na przykład swoimi sędziwymi rodzicami. Tutaj również właśnie kobiety mają funkcję opiekuńcze tak nad dziećmi, jak i nad osobami starszymi, nad seniorami. Więc to jest też część tego modelu i Polska jest już ostatnim krajem w Unii Europejskiej, gdzie wiek emerytalny kobiet i mężczyzn się różnicuje. Argument jest właściwie tylko jeden, to jest po prostu tradycyjny podział ról płciowych. Dziwię się, że część partii opozycyjnych też przychyla się do tych rozwiązań. W związku z tym polityka społeczna w tej katolickiej nauce społecznej ma się przyczyniać do zwiększenia różnic między płciami, pogłębianiem dyskryminacji kobiet, uprzywilejowaniu mężczyzn właściwie we wszystkich wymiarach życia. Po czwarte, co jest ważne wbrew pozorom, mianowicie w tym katolickim modelu nauki, w katolickim modelu polityki społecznej, w katolickiej wizji państwa i społeczeństwa, państwo nie ma dominującej roli, jeśli chodzi o politykę społeczną. Państwo wręcz ma się trzymać trochę z boku. Polityką społeczną rządzi rodzina. Między innymi dlatego, co prawda PiS jest partią zamordystyczną, ale jak chodzi o politykę społeczną, to rzeczywiście tutaj funkcje takie zarządzające, kluczowe są przerzucane na rodzinę. To rodzina ma się zajmować dziećmi, to rodzina ma się zajmować seniorami. Opieka instytucjonalna jest na marginesie. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ katolickiej wizji państwa, jeżeli państwo miałoby uszczęśliwiać ludzi, no to w tym momencie państwo by wchodziło w rolę Boga. Jest to przejaw pychy. To rodzina powinna zajmować się osobami niedołężnymi, osobami z niepełnosprawnościami, to rodzina powinna zajmować się wyłącznie dziećmi. Rola instytucji ma być bardzo ograniczona, więc tu jest bardzo silna niechęć do rozwiniętej roli państwa, jaka jest w krajach socjaldemokratycznych. Po piąte, co się wiąże z tym wszystkim, co powiedziałem, to jest dowartościowywanie tych tradycyjnie męskich zawodów, czyli na przykład służb mundurowych czy górnictwa. W znacznie większym stopniu władza pisowska troszczy się o te zawody niż na przykład o pracowników socjalnych, nauczycieli czy pracowników ochrony zdrowia, gdzie rzeczywiście Większość pracowników stanowią kobiety, w związku z tym również niższy prestiż tych zawodów sfeminizowanych, dowartościowanie tych tradycyjnie męskich zawodów. Po szóste, co wydaje się dosyć oczywiste, mianowicie potęga Kościoła katolickiego, znaczna rola Kościoła katolickiego i mnóstwo przywilejów dla Kościoła katolickiego, tak przy tworzeniu prawa, jak i przy tworzeniu systemu edukacyjnego, tworzeniu podstaw programowych, mnóstwo też przywilejów materialnych dla Kościoła katolickiego, mnóstwo ulg podatkowych, właściwie uprzywilejowana rola Kościoła we wszystkich wymiarach życia jest ważną częścią tego modelu. No, po siódme wreszcie, czego niestety ofiarami są nawet w ostatnich dniach polskie dzieci, mianowicie zamordystyczny katolicki model szkolnictwa. No, minister Czarnek teraz wprowadza na przykład do podstaw programowych, do lektur szkolnych encykliki Jana Pawła II, teksty o Wyszyńskim, w związku z tym taka edukacja bardzo silnie formatująca dzieci. Dzieci mają być posłusznymi owieczkami Kościoła katolickiego. No i cóż można powiedzieć, żeby podsumować? Wydaje mi się, że jest to model bardzo niesprawiedliwy, bardzo niedemokratyczny, również bardzo niewydajny, bardzo kryzysogenny, ponieważ strukturalnie dyskryminuje kobiety, w dłuższej perspektywie przyczynia się do kryzysu gospodarczego, unieszczęśliwia też setki tysięcy ludzi, niszczy demokrację, dlatego że opiera się na katolickiej wizji państwa i społeczeństwa, która jest wizją autorytarną. No i generalnie jest to model bardzo, bardzo, bardzo niesprawiedliwy. To, co mógłbym tylko powiedzieć, to to, że PiS ma taki model, to my wszyscy wiemy. Natomiast dziwię się czasem, czy często nawet, że wiele elementów tego modelu powiela polska opozycja, również ta opozycja, która się zwie lewicową, więc mogę tylko zaapelować do opozycji wobec PiSu, odrzućcie tą wizję. Jeżeli nie chcecie w Polsce realizować katolickiej nauki społecznej, to powinniście ten model państwa i społeczeństwa narzucany przez PiS odrzucić w całości.